Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat. Rozważmy, co do płaczących nad nim niewiast powiedział Jezus. Nie płaczcie nade mną, ale nad sobą i synami swoimi. Więcej ubolewał nad wieczną stratą dusz ludzkich niż nad swoją męką i bardziej dręczyły jego duszę ludzkie grzechy niż własne cierpienia. Zechciejmy pocieszyć Jezusa, unikając grzechu i zwalczając w sobie zło. Jezus spogląda na zalane łzami twarze? Nie, wcale ich nie pocieszy. Gdy odzywa się po raz pierwszy w swej drodze krzyżowej, jest dalej rabbim, nauczycielem. Nic się nie zmieniło. To ten sam Jezus, który chodził i nauczał o Królestwie Bożym. Tak jak zawsze to czynił. Odwracał uwagę od swojej osoby i opowiadał o zbawieniu. Posłuchaj Jego słów. Jezus mówi: dlaczego przeraża cię moja męka? Drżyj raczej ze strachu przed męką wieczną. Dlaczego płaczesz nade mną? Płacz nad swoimi grzechami. Ja wracam do Ojca, a ty? Jeśli wziąłeś sobie diabła za ojca, to płacz, bo marny twój los. Dlaczego litujesz się nade mną, a nie masz litości dla samego siebie? Ja idę na śmierć, ale ty pójdziesz kiedyś na śmierć. Ulituj się nad sobą. Nie daj swej duszy iść na zatracenie. Wobec mego cierpienia jesteś może bezradny, ale wobec swego życia nie jesteś. Zrób coś, pomóż sobie. Wyrwij się z niewoli grzechu. Nie daj się ciągnąć do piekła, nawet gdy ktoś inny niesie za ciebie wszystkie ciężary. Wygodna droga niekoniecznie oznacza dobrą drogę, właściwy szlak.
Czy łzy płynące po Twej twarzy mają już inne źródło? Czy zaczynasz płakać nad swoimi grzechami? Módlmy się. Panie Jezu Chryste, zwracając się do płaczących niewiast, zapomniałeś o swym bólu. Chciałeś raczej poruszyć ich sumienia, by napełnić je troską o ich duszę i o dobre wychowanie dzieci. Pomagaj rodzicom, by zdawali sobie sprawę z odpowiedzialności, jaką włożył na nich Bóg, powierzając im kształtowanie dusz i umysłów ich dzieci. Abyśmy umieli przekazywać młodemu pokoleniu wiarę oraz miłość Boga i bliźniego. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.